Nie no, praca była bardzo dobra, także tutaj na pewno to jest trener bardzo dobry i, i na pewno nastawi Ł K S na walkę. Także tutaj na pewno będzie ciężko.
Co charakteryzuje jego drużynę?
Na pewno walka i gra, gra cały czas piłką, że po prostu nie, nie, nie przy, utrzymują się przy piłce i, i to, i to i walka cały czas, także tutaj na pewno będzie ciężko.
A jaki wy mieliście wynik wtedy z trenerem Probierzem?
Oj, nie pamiętam, nie pamiętam, bo później, później został zwolniony, jak ja jeszcze tak
Bo to było jeszcze w, w pierwszej lidze, tak?
Yy, nie, w Ekstraklasie już.
W Ekstraklasie już, tak?
Tak, tak.
Co to? W Ekstraklasie.
W Ekstraklasie, rozumiem. Aha.
Przed tym...
Panie Sławku, a pan jako widzewiak te mecze z Ł K S-em jak, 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 jak wspomina?
Znaczy, no to inna, już inna
To nie, to nie jest.
No wiem, no ale grał pan trochę jednak w tym Widzewie.
No grałem, grałem, wiadomo, to jest inna jakaś, to są derby i tutaj jest, nie można porównywać takiego zwykłego meczu, a derbów, także tutaj na pewno derby, a zwykły mecz to jest inna sprawa.
Mhm. Ale miał pan raczej zwycięstwa z tym Ł K S-em, czy
Znaczy były zwycięstwa i były porażki i były remisy, także tutaj wszystko było.
wszystko?
Na jakiej pozycji grałeś wtedy w Widzewie, co?
Yy, oprócz bramkarza, no to wszystko.
Nie, nie, wszędzie też tak krążyłeś trochę?
<laughs> Tak, tak.
Krążyłeś, ale w ataku nie grałeś, co?
Nie, podwieszony, podwieszonego jedynie.
Jeszcze cię Probierz? Grałeś podwieszonego napastnika u Probierza, tak?
Tak. Ale przeważnie grałem na prawej obronie.
Prawda, prawda. No właśnie, mówiłem tu kiedyś trenerowi, że ma prawego obrońcę albo lewego obrońcę, może też zagrać w najgorszym przypadku. A kto z obecnych y, graczy Widzewa ktoś jeszcze został? Nie, chyba, co?
Ł K S.
Boże, Ł K S-u.
No, na pewno nie. To już chyba zmieniony tak zespół.
Adamski chyba, z tego co pamiętam, ale wyparło.
Adamski, nie?
Ale tak, to tak już dużo, dużo zmian, także tutaj już parę lat minęło, także...
Mhm.
Mm. A takie nazwiska robią jeszcze wrażenie na tobie? Mięciel, Saganowski, Szczot teraz tak doszedł, nie? Co?
Czy, czy wrażenie, no, są to zawodnicy na pewno klasowi, grali za granicą i grali bardzo dobrze, też na pewno będzie trzeba na nich uważać i wszystko zrobić, żeby utrudnić im to.
Reprezentant. Mm. Mm. Ale Klusa trzeba, Darka Klusa trzeba uważać, co?
Ale widać, że tam...
No wiadomo, Darek na pewno będzie chciał się tu pokazać, grał tutaj przez parę lat, także tutaj na pewno będzie chciał się pokazać tutaj kibicom i na pewno prezesom.
Mm.
Ale widać, że tam jest jakiś problem, no bo nazwiska są, tu, tutaj przywołujemy, ale no widać, jak drużyna sobie poczyna, no tylko, tylko punkt y, na razie, więc widział pan gdzieś ich w akcji? W akcji?
Znaczy, no wiadomo, nazwiska nie grają, także tutaj można powiedzieć, że są nazwiska, a gra wygląda tak jak wygląda, także tutaj nie możemy patrzeć na nazwiska, trzeba patrzeć na cały, cały zespół i na tym się koncentrować.
Mhm. Ale widział pan ich jakiś występ w telewizji w tym, z tej rundy?
Znaczy, no ogólnie to tak nie, nie, nie patrzę na przeciwników, później analiza jest, trener pokazuje, także tutaj na tym się koncentruję, a, a nie na takich samych.
Mhm. Mhm.
Jaki wynik może paść, co? W niedzielę, co?
No zobaczymy, zobaczymy.
Nie śmiej się.
Zobaczymy.
Wracając do trenera Probierza, to boicie się tego efektu nowej miotły, że, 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 że on tak zmotywuje na was tą swoją drużynę?
O właśnie.
Z czego mamy się bać? Nie możemy się bać nikogo. To są zawodnicy tacy sami jak my, także tutaj nie ma co się na pewno trener nastawi ich, ale my patrzymy na siebie, a nie na inny zespół.
Zresztą pan wie, że jak przychodzi nowy trener, no to zawsze ten pierwszy mecz, pierwsze, pierwsze mecze generalnie wyglądają zawsze lepiej.
Znaczy no wiadomo, że jeżeli przychodzi trener, na pewno wszyscy są zmobilizowani na jeszcze więcej chcą się pokazać jak z najlepszej strony, ale tak jak mówię, my patrzymy na siebie, a nie na, na L K S.
Mhm.
Mhm. Państwo chwilą to jest taki mecz, no jeszcze jest faza ligi taka, że trudno mówić o meczach o wszystko, ale widać z tabeli, widać z układu, że on może bardzo zaważyć. Jeśli byście wygrali, no to się odrywacie tutaj od tego dołu.
Znaczy, znaczy no wiadomo, grają dwie ostatnie niby w tabeli zespoły, także tutaj nie możemy też na to patrzeć, bo spokojnie, nie możemy się grzać, grać, grać cały czas dalej i, i z meczu na mecz coraz lepiej, żeby grać i wygrywać te mecze, a będzie dobrze.
Mhm. Dobra.